Hej, witam serdecznie w dzisiejszym filmiku. Chciałabym Wam opowiedzieć o paczęcjach, jakie dotarły do mnie. Słuchajcie, ostatnio parę filmików wcześniej zrobiłam filmik wymiankowy. No i już kilka paczęcji do mnie dotarło z wymianki. No chciałabym się podzielić z Wami tymi zdobyczami. Zacznę może od paczki od Hani, którą serdecznie ściskam, całuję i w ogóle kochana jesteś i szalona. Przysłała mi fantastyczne rzeczy. Zacznę może od tego najlżejszego. Jest to przepiękny szal w kolorze takim... Nie, to nie brzoskwinia, morela? Nie morela. No pięknym kolorze. Leciutki i zwinniutki. Ja go po prostu uwielbiam i mimo takiej upalnej pogody cały czas gdzieś go tam noszę na ramionach bądź na sobie. Super, dziękuję kochana. Jesteś wielka i szalona <laughs> po prostu. Kolejnymi rzeczami, czekajcie, pogubiłam je. O, tu są. Dostałam też maseczkę regenerującą, zielona glinka kambijska, aloes, jedwab i oczar. Nie wiem, co to za firma, ale napisane to jest mineralne kosmetyki Jacka Kordiasz. Jacka Kordiasz, o taką. Mają pełno certyfikatów i na pewno są genialne. Muszę poszukać je i zacząć używać, bo są na pewno wyśmienite. Czekają na swoją kolej dzisiaj. Na pewno zaliczę, <laughs> że tak powiem, użytkowanie tego czegoś. Kolejną rzeczą jest coś, co mnie powaliło. No wszystko mnie powaliło, słuchajcie. Dostałam pędzel z Everyday Minerals do rozcierania cieni mineralnych, do nakładania, taka fajna kuleczka. On jest w tej chwili mokry, bo ja go używałam, więc nie puszy się, że tak powiem. Bardzo fajny, super, że w ogóle on taki malutki jest, <laughs> króciutki. Bardzo fajnie się nim nakłada cienie. Dziękuję, kochana. <laughs> Niech schnie sobie tutaj. Kolejnymi dwoma rzeczami jest po prostu... Pierwsza rzecz to krem olej. Ja się zastanawiałam, co zrobię, gdy mój się skończy. I nie wiem, ona czyta w moich myślach po prostu i przysłała mi olej. Więc mam zapas <laughs> i mogę być spokojnie i spokojnie spać, wiedząc, że czeka na mnie druga buteleczka. A kolejną rzeczą to po prostu <laughs> moja pierwszy produkt z tej firmy i chyba jedyny i ostatni, słuchajcie, jest to przepiękny lakier, taki, tego nie widać tutaj w słoiku, on na paznokciach jest o wiele, wiele ładniejszy. Firmy China Glaze. Numeru Wam pewnie nie podam.
Seduce Me, no, może tak to się nazywa, nie wiem jaki tu numer jest. 556 chyba tak. Przepiękna taka malina, taki bordo wpadający w malinę. Dziękuję kochana, jest wyśmienity. No tak, brak miejsca na karcie. Tak więc kończąc, wiesz dobrze kochana, co ja lubię, czytasz w moich myślach i po prostu wielkie, wielkie, wielgaśne dzięki. Haniu, jesteś kochana, wspaniała i szalona. Dziękuję serdecznie kochana. Jestem po prostu w szoku i szale. Ja nie wiem, czy wy też macie coś takiego, jak dostaję prezenciki, że tak to nazwę, to stawiam sobie te wszystkie rzeczy i najpierw tak ze 2 dni chodzę, oglądam, macam, przyglądam się i tak dalej, i tak dalej. Później dopiero użytkuję. Najpierw się muszę nacieszyć <laughs> tym wszystkim, tak więc jest piękny, ja z nim można powiedzieć prawie, że śpię. Opatulona w szal i zadowolona, szczęśliwa. Tak więc wielkie dzięki Haniu. Okej, moi drodzy, kolejnymi paczkami, jakie do mnie doszły z wymianki, to paczka od Justyny. Justyna podarowała mi na wymiance, czekajcie, gdzie to są? Paletkę 12 cieni, te 3 są moje, to nie. <clears throat> 12 pigmentów w takim kasetce fajnej, plastikowej. Ja mam część tutaj wyłożoną, 4 pigmenty, bo je transportowałam, znaczy ja jechałam z nimi gdzieś, no nieważne, nie zdążyłam przełożyć. Tutaj są natomiast moje 3 cienie wrzucone. W paletce jest taki piękny granat, <clears throat> przepraszam, taki granat z fioletem, ciemna zieleń, taki brąz, szary, taki brzoskwiniowy, brązowy, kolejny szary. Tu mam różowy, fioletowy, khaki i też taki różowo-brązowy, coś takiego, <laughs> tak to nazwijmy. Przepiękne są kolory, ja już nimi robiłam sobie makijaż. Fantastycznie ten chabrowy kolor jest po prostu nieziemski. Ja sobie nim robiłam piękną kreskę, świetnie, świetnie wypada, więc jestem mega zadowolona. Dostałam też również od Justyny taki piękny różowy lakier do paznokci z firmy Mio, <laughs> który już mam na pazurkach u nóg i jest super. Dziękuję serdecznie, kochana, za fantastyczną wymiankę. Mam nadzieję, że również cieszysz się tak jak ja tą wymianką. Dobra, kolejne rzeczy. Czekajcie, czekajcie, bo nie ogarniam. Kolejne rzeczy dostałam od Patrycji. Patrycji. O, już wam pokazuję wszystkie. Wszystkie mam. I dostałam... Oj, burczy mi w brzuchu, przepraszam. Dostałam dużo fajnych próbek z Oriflame'u, z Eveline, za które dziękuję. Dostałam fajne próbki zapachów. Ojej, cała paczka pachniała, słuchajcie. A ja, jak wiecie, wąchaczem jestem, więc Mogłabym siedzieć i wąchać. <laughs> Dziękuję serdecznie. O, właśnie. Tu się jeszcze znalazł, no tak. Jeden cień niestety się rozkruszył, ale ja go zaraz naprawię. Pogoda jest. Jest to taki przepiękny róż, brudny róż z firmy Yoko. Dobra, więcej wam nie pokazuję, bo się całkowicie rozsypie. No ale tak bywa z pocztą. Dostałam dwie piękne kredki, zieloną i czerwoną. Już wam pokazuję. Czerwona, to taka czerwona, no, tak to nazwijmy. O, nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że widać. Przepiękne kolory. Dziękuję serdecznie, kochana. Fantastyczny list. O, ale wam nie przeczytam go. I aha, i tu jeszcze. Cienie, które umieściłam sobie w takim pudełeczku metalowym. Mam nadzieję, że nie wypadną. Uwaga. Uwaga. Widać? Mam nadzieję, że widać. Piękny niebieski, żółty, tego nie czytajcie, bo to po papierosach. Żółty, zielony i te są z paletki Avonu, taki szary i jasny, rozświetlający, brzoskwiniowy, nazwijmy to, i taki turkus. Ja mam tymi cieniami dzisiaj makijaż. To są matowe cienie. Tak patrzę i patrzę, nawet na sobie już. Jak na mnie są, to patrzę i mam nadzieję, że nie zmyślam. Wydają mi się, że są to matowe. Bardzo fajny efekt, bardzo ładne. Dziękuję serdecznie. Są ekstra. Dziękuję Ci, kochana, za ten wspaniały list. Naprawdę wzruszający. Wiele dla mnie znaczy to, co napisałaś. Dziękuję. Ściskam, całuję. Kolejną wymianką, ostatnią, jaka na razie do mnie doszła, była wymianka z Martyną. Uwaga, czytam jej nick XM4 Rtynka X20. Link do jej kanału będziecie mieli na dole. To dziewczyna, słuchajcie, która ma przepiękne włosy, przepiękną urodę i prowadzi kanał, nagrywa również filmiki. Serdecznie Cię pozdrawiam. Z nią wymieniłam się, słuchajcie, na dwie bluzki. Już odwrócę je w drugą stronę. Jedna bluzka jest taka czarna. Taka na szyję. Taka niby bokserka, nie wiem jak to nazwać. Z takim falbanami.
Teraz mi słów brakuje, widzicie? <laughs> Jak to się nazywa? Te falbany. Z żabotem, o. Z żabotem z przodu. I specjalnie się na tą bluzkę wymieniłam ze względu na to, że nie wiem, czy jeśli śledzicie mojego vloga, to na pewno się skapujecie. Zrozumiecie. Kupiłam sobie niedawno taką spódnicę białą w paski szare, szaro-czarne i z takim tiulem czarnym na to, na wesele. I właśnie miałam problem z dobraniem jakiejś góry do tego. Tak więc ta bluzka właśnie w tym celu została, że tak powiem, nabyta, żeby mieć strój całkowity już na wesele. Druga bluzka, już, już, już pokazuję, tylko odwrócę. Czekajcie. O! Jest taka tunika na długi rękaw w takim kolorze czerwonym chyba, nie? No. Bardzo letnia, ja lubię takie właśnie indyjskie rzeczy, takie luźne na lato nosić, więc jestem też bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z tego. Mam nadzieję, że wszystkie dziewczyny również są tak zadowolone, jak ja jestem zadowolona z wymianek. Serdecznie dziękuję im, naprawdę ściskam, całuję i dziękuję za wspaniałe wymianki. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Jestem very, very happy, no jak sami widzicie. Dobra, ściskam tyle. Do zobaczenia niebawem, a i jeszcze będzie pewnie jeden filmik, bo jeszcze lecą do mnie jakieś tam ze dwie paczuszki, więc jeszcze jeden taki filmik pewnie będzie. Dobra, to tyle. Zmykam, bo jest strasznie gorąco, słońce wali. Się cała już zaczynam topić. <laughs> Pa! Miłego dnia.